Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku poświęconym irydologii. Szczególnie w przeszłości irydolodzy kojarzeni byli z ziołolecznictwem, z ziołami. Jak sytuacja wygląda obecnie? Czy mieszanki ziołowe, zioła są dla każdego? Tak czy nie? Na te pytania będę starał się odpowiedzieć właśnie w tym odcinku. Z tym, że będę mówił raczej za siebie, jak to wygląda u mnie. Będę mówił o swoich poglądach, ponieważ nie jestem w stanie tutaj uogólniać i mówić, jak wygląda ta sprawa u wszystkich irydologów, na przykład pracujących w Polsce, bo są to lekarze irydolodzy, są to naturoterapeuci irydolodzy, więc mówię, jak to wygląda u mnie. Myślę, że osoby, które, którym, którym polecam zioła do picia, muszą spełniać pewne warunki czy pewne kryteria. Mianowicie pierwsze kryterium to jest taka, czy dana osoba ma przekonanie do ziół, czy ona będzie, czy ona wierzy w to, że zioła jej mogą pomóc, że picie mieszanek ziołowych ma sens w jej przypadku, że jej organizm będzie odnosił realną korzyść właśnie z picia ziół. Jeśli takiego przekonania nie ma, to według mnie nie ma sensu komuś taką terapię na siłę proponować, bo prawdopodobnie skończy się to tym, że będzie ta osoba te zioła zażywać nieregularnie, a co za tym idzie, terapia będzie nieskuteczna, a z założenia chciałbym, żeby terapie odnosiły skutek, który zakładamy sobie z góry. Drugim takim kryterium jest też kwestia no, powiązana z tym pierwszym, mianowicie czy osoba, która ma pić zioła, będzie mogła to połączyć ze swoim rytmem dnia, ze swoim planem dnia, z pracą zawodową, bo jeśli ktoś pracuje na przykład na zmiany, ktoś, ktoś cały czas jest poza domem, no to być może tych ziół nie będzie mógł pić regularnie i to się sprowadza do tego samego, że terapia będzie się nie, nie będzie się sprawdzać. Um, oczywiście dla chcącego nic trudnego, tak myślę, bo um, zioła można sobie zaparzyć raz dziennie do dużego termosu. Można sobie go brać do pracy, można sobie brać gdzieś poza miejsce zamieszkania, więc te zioła można popijać cały dzień. I tutaj myślę, że to jest kwestia jednak tego, czy ktoś chce, czy ktoś niekoniecznie chce pić zioła. Powiem tutaj jeszcze, że wśród osób, które się decydują na zioła, na terapie ziołowe, są zazwyczaj osoby wiekiem troszkę starsze, które pamiętają jeszcze jako często dzieci, że w domu ich ciocia, babcia, jakiś znajomy wujek zielarz leczył, leczył, pomagał ludziom ziołami dojść do zdrowia dosyć skutecznie.
I takie osoby to przekonanie mają większe. Wśród osób młodszych bywa różnie. No, przewa- przeważają osoby, które wolą coś, coś łyknąć, jakąś pigułkę, jakąś kapsułkę, nie chcą parzyć sobie ziół. <clears throat> I taki trzeci, najważniejszy czynnik, który powinien być rozważony przy polecaniu terapii ziołowych, polega na tym, że no musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy ta terapia ziołowa to jest niejako w ramach profilaktyki zdrowia, czy to jest taka zaledwie kosmetyka organizmu, czy też tutaj mamy do czynienia z jakąś, takim schorzeniem głębszym, który, które może w swoim działaniu postępować w czasie, które może w tym czasie wywoływać jeszcze, pociągać ze sobą inne skutki zdrowotne, więc tutaj pozostawienie tej osoby na, samych, na samej mieszance ziołowej byłoby chyba nierozsądne. Oczywiście trafiają do mnie osoby, które zażywają leki, leczą się u specjalisty swojego, u lekarza, więc to jest osobny temat, osobna sprawa, natomiast mówimy tutaj o takiej terapii zintegrowanej, naturalnej. Tutaj jeszcze może wspomnę o takiej obserwacji doświadczonych zielarzy, którzy pracują już w swoim fachu trzydzieści czterdzieści lat. Część z nich przynajmniej twierdzi, że zioła obecnie działają słabiej niż miało to miejsce właśnie trzydzieści czterdzieści lat temu. Jest to spowodowane co najmniej dwoma czynnikami. Pierwszym takim czynnikiem jest gleba, środowisko. Szczególnie dotyczy to ziół, które są hodowane w plantacjach. Troszkę mniej dotyczy to ziół, które są zbierane naturalnie dziś jeszcze w względnie czystych warunkach. Chociaż i tak, chociażby ten czynnik, że u nas zim już praktycznie nie ma mroźnych, wpływa na to, że te rośliny, substancje czynne będą działać już troszkę słabiej. Drugim takim czynnikiem jest nasz organizm. Jednak jesteśmy coraz bardziej struci, nasze procesy biochemiczne są coraz bardziej tłumione, hamowane w nas. Coraz trudniej ziołom <clears throat> pewne procesy w nas uruchomić. Można też na przykładzie organizmu dziecka wykazać, że właśnie tak jest, ponieważ organizm dziecka, na przykład siedmiolatka, dużo ładniej reaguje zazwyczaj, zazwyczaj na terapię chociażby naturalne i pewne procesy jest dużo łatwiej tutaj odwrócić niż u osób dorosłych. Wynika to z tego, że dzieci są jednak no, jeszcze mniej przez krótszy czas narażone były na te wszystkie czynniki, które nas tutaj dotykają, środowiskowe, i reagują ładniej.
I więc podsumowując, jeśli chcemy się zmierzyć z, z jakimś konkretnym schorzeniem, to zazwyczaj warto tutaj sięgnąć po inne dostępne, naturalne metody, które będą wspierać pewne procesy. Zioła mogą pozostać, pozostać jako równoległa terapia, natomiast no, na pewno wypadałoby włączyć coś jeszcze. Co mam konkretnie na myśli? Na przykład ekstrakty ziołowe, które działają szybciej, które działają mocniej, które są bardziej wygodne też w spożyciu. Są one najczęściej w formie sproszkowanej, w postaci kapsułkowanej, ewentualnie w formie nalewek. Co jeszcze? Czasami warto sięgnąć po, e, po takie ludowe receptury, już nieco zapomniane, receptury dotyczące pewnych eliksirów, pewnych napojów, różnych rzeczy, które mogą w bardzo istotny sposób przyczynić się do tego, że te procesy ozdrowieńcze w nas się pobudzą. I tutaj warto też często uzupełniać terapię właśnie takimi recepturami. Następnie odpowiednie maści. Mam tu na myśli maści, szczególnie jeśli, jeśli stosuję to raczej od doświadczonych zielarzy, którzy sami robią maści na odpowiednim nośniku z ziół, które są zbierane gdzieś z czystych terenów i najczęściej macerowane, więc taka maść zazwyczaj ciężko ją porównać z taką maścią, która, którą możemy kupić w aptece, w sklepie zielarskim często, która jest z produkcji przemysłowej. No, działanie ich jest zupełnie inne. Oczywiście szeroko rozumie, rozumiana suplementacja jest często wskazana, zależnie od konkretnego przypadku. Tutaj może nie będę tego tematu rozwijał, bo on już jest bardzo, jest bardzo wiele informacji w sieci na temat różnych suplementów i zależnie od problemu stosujemy. Bardzo ważnym elementem są podstawy dietetyki. Bardzo często warto jest omówić, co w danym przypadku warto jeść, czego nie jeść, jak zmienić nawyki żywieniowe, czy trzeba. Często ludzie boją się tego słowa dietetyka, ponieważ kojarzy mi się z jakąś rygorystyczną dietą, z tym, że nie będą mogli jeść czegoś, co lubią, na co mają ochotę, że będą to same ograniczenia i wyrzeczenia. I niekoniecznie tak jest. Często nie na tym to polega, że musimy rezygnować z jakichś ulubionych rzeczy. Czasami owszem, korektę trzeba wprowadzić, natomiast często tutaj chodzi bardziej o taką świadomość, jak jeść, w jakiej formie, więc czasami bez tego elementu terapia nie ruszy, mimo, mimo zastosowania bardzo dobrych preparatów, środków, leków, ciężko będzie cokolwiek w organizmie uruchomić.
Możemy też wprowadzić nutraceutyki, czyli taka żywność funkcjonalna. Następnie możemy wprowadzić zabiegi na przykład bańkami ogniowymi. Serdecznie polecam dla osób starszych. Można też bańki próżniowe, natomiast preferuję bańki ogniowe, ponieważ ja osobiście uważam, że działają bardziej skutecznie. Ewentualnie dla dzieci bańki próżniowe, jeśli tam by się pojawiły jakieś problemy. Na choroby z kolei, na schorzenia takie współczesne, czasami dobrze jest zastosować współczesne metody działania. Na przykład na boreliozę i koinfekcje odkleszczowe stosuję się w gabinecie generator plazmowy, inaczej mówiąc lampę plazmową, która w połączeniu z ziołami daje bardzo dobre, rewelacyjne wręcz wyniki właśnie w tym, żeby uporać się z boreliozą, z koinfekcjami odkleszczowymi i żeby zacząć normalnie żyć. Więc tutaj nie wymieniłem jeszcze wszystkich czynników, pewnie o, o wielu zapomniałem. Natomiast jest naprawdę wiele narzędzi, które pomogą nam w tym, żeby żyć sobie w zdrowiu. Na zakończenie powiem Wam jeszcze z takiej, z takie swoje spostrzeżenie. Może nie każdy z Was się z tym zgodzi, natomiast zauważyłem, że często siła leży w prostocie, na przykład terapii. I niekoniecznie musimy sięgać po, mówiąc trochę żartobliwie, technologie kosmiczne na poziomie naszego D N A. Często właśnie te proste metody sprawdzone przynoszą lepsze korzyści dla organizmu. I tu się podeprę przykładem. Troszkę osób do mnie trafiło, które gdzieś tam latami diagnozowały się, leczyły się różnymi metodami, w tym oczywiście farmakologią. Wydały mnóstwo środków, mnóstwo czasu poświęciło i efekty były no, żadne. Natomiast przy użyciu w bardzo krótkim czasie, można powiedzieć, naturalnych, tanich, sprawdzonych metod, te procesy ruszyły i te osoby z tego wyszły. Więc dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do śledzenia następnych odcinków. Życzę Wam miłego dnia. Pozdrawiam, cześć.